Dobra, na skrzyżowaniu w lewo.
Podążając za głosem serca, nigdy się nie zgubisz.
A dobra.
Mówiłem w lewo, w lewo, w lewo! Dobrze, to jeszcze raz. Skręcamy w pierwszą w lewo. Potem...
Niech żyją szczeniaczki!
Szczeniaczki to tam!
Nie, Rico, te są dorosłe!
Obyśmy nie dotarli za późno. Może się okazać, że siłą trzeba będzie mu ją wyperswadować.
Padnij!
Aż tak, szefie? Doris jest taka zła, naprawdę?
Młody, jak za pierwszym razem dała mu kosza, to nie wychodził z wanny. Przez 6 miesięcy.
Padnij!
Co? 6 miesięcy?
Tak. I nawet nic się nie ruszał. Uwierzcie, żołnierzu, woda po tej kąpieli nie była świeża.
O!
Padnij!
A!